Cześć, witajcie. Dzisiaj wracamy do Excela. Temat, powiem Wam, który naprawdę potrafi podnosić ciśnienie, czyli nasze ukochane spacje. Ze spacjami walczymy praktycznie zawsze w Excelu, pracując z dużą ilością danych. Przygotowałem prosty arkusz, gdzie w tych wierszach od 2 do 10 mamy naszego Jana Kowalskiego i w kolumnie M, w komórce M1 pozwoliłem sobie wrzucić tak zwany wzorzec, czyli jak prawidłowo powinien być zapisany Jan Kowalski. Prawidłowo, czyli pojedyncza spacja między Janem a Kowalskim, żadnych spacji z przodu, żadnych z tyłu. Tutaj oczywiście jest to zaburzone, czyli te wiersze są zapisane w różny sposób. To, co jest w tych komórkach, jest zapisane w różny sposób i postaramy się dzisiaj troszeczkę zwalczyć ten problem. Będziemy używać nowych funkcji, których jeszcze nie mieliśmy i powiem Wam, jak sobie poradzić z tym, żeby tych spacji się po prostu pozbyć. Pierwsze, co zrobimy i radziłbym zawsze od tego zaczynać, to sprawdzić, ile znaków ma każda z wartości w tej komórce. Zacznijmy sobie od naszego wzorca. Jest taka funkcja, ona się nazywa DŁ, czyli długość. Jak widzicie, zwraca ona liczbę znaków w ciągu znaków. Jeżeli ja podam mu tutaj, że sprawdź mi te M1, Enter, to widzimy, że prawidłowa wartość powinna mieć 12 znaków. Zrobimy sobie analogicznie to tutaj. Dam jakiś nagłówek, niech to będzie długość. I sprawdźmy sobie, jaka jest długość każdego łańcucha znaków w tych wszystkich komórkach. No i już widzimy, że jest mały bałagan. Czyli pierwsza pozycja w komórce A2 ma 12, czyli powiedzmy, że no, jest równa temu, co pokazuje wzorzec, ale w poszczególnych następnych no, wygląda to już bardzo różnie. 16, no to już zdecydowanie mamy jakieś spacje z przodu, jakieś z tyłu pewnie. Zauważcie, że te spacje pomiędzy wyrazami też są różnej długości, czyli nadal mamy tutaj mały bałagan. Jak sobie poradzić z usunięciem tych spacji? No jest taka specjalna funkcja w Excelu, która pozwoli nam troszeczkę wyeliminować te spacje, ale nie do końca. Może dajmy tutaj jakiś nagłówek, usuwamy spację.
Równa się, funkcja nazywa się usuń, o, już nam się podpowiada, USUŃ.ZBĘDNE.ODSTĘPY i w opisie widzimy, że ta funkcja pozwoli nam usunąć wszystkie spacje poza pojedynczymi spacjami rozdzielającymi słowa. Jak to zrozumieć? Zrozumieć należy to tak, że ta funkcja usunie nam wszystkie spacje z przodu, czyli wszystkie, które będą przed wyrazem Jan i wszystkie, które będą po wyrazie Kowalski oraz wszystkie, które będą pomiędzy tymi wyrazami Jan a Kowalski, zostawiając nam jedną spację oddzielającą. Czyli jeżeli będziecie mieli pomiędzy tymi wyrazami na przykład 2, 3, 4 i więcej spacji, to finalnie zostanie nam jedna. I to jest bardzo fajna funkcja, bo ona robi nam dosyć fajną robotę, ale nie jest do końca idealna i co zaraz Wam wytłumaczę. Z czego chcemy usuwać te odstępy? No z naszego tekstu. A naszym tekstem jest co? No to, nie? I Enter. Przeciągamy sobie i zobaczcie. Tak jak tutaj mieliśmy koniec Kowalskiego tutaj na różnym etapie, że tak powiem, w różnym miejscu, tak tutaj powoli zaczyna nam to ładnie wyglądać. Oprócz tej komórki, cała reszta wygląda w miarę ok. Co możemy sobie zrobić? Oczywiście możemy sobie po raz kolejny sprawdzić długość. Skopiujemy sobie nagłówek i skopiujemy sobie funkcję stąd i użyjemy ją tutaj. Skopiowanie stąd pozwoli idealnie wykonać funkcję, gdyż ona będzie się odwoływać do tej komórki obok, tak samo jak tutaj odwoływała się do tej komórki obok. I sprawdzamy. I zobaczcie, a jeszcze tutaj do góry. Jak to wygląda teraz? No wygląda dużo lepiej. Mieliśmy tutaj jakieś 13-znakowe ciągi znaków, 16. Teraz widzimy, że jest to już prawie idealnie, oprócz tej tutaj komórki, która cały czas jest problematyczna. I zobaczcie, pomiędzy wyrazami mieliśmy tak jakby więcej niż jedną spację, co najmniej z dwie. I nadal te spacje tutaj są. Więc przed chwilą powiedziałem, że funkcja USUŃ.ZBĘDNE.ODSTĘPY nam sobie z tym poradzi, a jak widzimy, sobie nie poradziła. Czyli są dwie opcje. Albo ja tutaj kłamię, czego raczej nie zakładam, albo mamy tam innego rodzaju spację. No i właśnie jest to tutaj niestety opcja numer 2. Co to znaczy innego rodzaju spacja? Spacje mogą być różnego rodzaju i już Wam to tłumaczę. Taka normalna spacja, jak sobie napiszemy na przykład tutaj w nowej komórce Jan i wciskam klawisz spacja i Kowalski, No to jest to taka tradycyjna spacja, której używamy na co dzień. Każdy ze znaków, który możemy wprowadzać z klawiatury, jest zapisany w tabeli kodów i taka normalna spacja ma numer 32. Co to oznacza? Jeżeli ja bym wpisał sobie tutaj równa się znak i w nawiasie dał 32 znak z tabeli i Enter, no to właśnie wstawiłem spację. Oczywiście jej nie widać, tak? Ale równie dobrze mogę sobie zrobić tutaj równa się znak 65 i powinniśmy otrzymać literkę A. I otrzymujemy. Jeżeli ktoś chce się zagłębić w tabelę znaków, szukajcie tabeli ASCII tego pojęcia. W tej tabeli mamy naprawdę zapisanych bardzo dużo znaków pod jakimiś numerami. Co to znaczy spacja innego typu? No mówimy tutaj o spacji, która ma numer 160. I to jest tak zwana spacja nierozdzielająca. Możecie znaleźć takie określenie NBSP. NBSP to jest nic innego jak Non-Breaking Space. Co to znaczy ten non-breaking space? No to znaczy, że ta spacja jest nierozdzielająca, czyli działa troszeczkę inaczej, w inny sposób niż taka normalna spacja. Jeżeli już sobie to kasujemy, zrobię Wam to tutaj na przykładzie tych dwóch komórek. Wstawmy sobie zawijanie tekstu i teraz zobaczcie. Do tej powyżej wpiszę sobie 2025, spacja, tradycyjna spacja, rok i kropka. Enter. Do komórki poniżej wpiszę 2025 i teraz muszę wywołać tą spację nierozdzielającą. Przytrzymując lewy Alt i wstukując z klawiatury numerycznej 0160 i puszczając Alt, ta spacja została właśnie wstawiona. I oczywiście rok. I niby teraz, patrząc na te dwie komórki, widzimy to samo. Ale co oznacza, że spacja jest nierozdzielająca? Zobaczcie, jeżeli stanę w pierwszej komórce, w której mamy normalną spację użytą i będę przesuwać wartość w prawo, to dochodząc do krawędzi komórki, mając zawijanie tekstu włączone, powinien ten rok mi się złamać do następnej linii. Co właśnie nastąpiło. Enter. Widzicie?
Robiąc to samo tutaj, gdzie mamy spację nierozdzielającą, zobaczcie, co się wydarzy. On nie pozwoli złamać pomiędzy rokiem a liczbą. I zobaczcie, cała wartość zostanie przeniesiona. I tutaj mamy właśnie ten zakaz rozdzielenia, czyli ta liczba 2025 zawsze będzie przenoszona z tą spacją i z literką R oraz z kropką. Możecie sobie powiedzieć, że to jest jakieś głupie, ale bardzo często się to stosuje. Oczywiście my tego nie widzimy, tak? Ale w dokumentach, we wszelkich PDF-ach, w dokumentach, które znajdziecie w sieci, bardzo często kopiujecie sobie różne dokumenty, treść dokumentów z internetu, wklejacie sobie na przykład do Worda i wtedy obrabiacie ten tekst i wtedy możecie zacząć podejrzewać, że coś tutaj jest nie tak z tymi przesuwanymi wyrazami, że czasami one właśnie się zachowują dziwnie. Jeżeli widzicie, że na przykład macie spację, a ona się cała przenosi z poprzednim wyrazem, no to znaczy, że ktoś tam użył właśnie spacji nierozdzielającej. To się stosuje często przy tytułach naukowych, na przykład doktor spacja Nowak, tak? Ktoś nie chce, żeby ten przedrostek doktor gdzieś tam na końcu zdania się znalazł, a na przykład nazwisko w nowej linii, to zastosują właśnie nierozdzielającą spację, żeby zawsze doktor Nowak był razem, niezależnie czy ktoś go będzie tam łamał, chciał złamać z tyłu na linii, to on i tak się przeniesie do nowej, tak? Żeby wyglądało to po prostu ładniej i lepiej, bardziej profesjonalnie, tak? I tutaj mamy podejrzenie, że prawdopodobnie w tej komórce A7 te odstępy między Jan a Kowalski, one właśnie będą innego typu. Jak sobie to sprawdzić? No bo to nie jest tak, że będziemy zgadywać, tak? Musimy sobie w jakiś sposób sprawdzić, czy rzeczywiście mówimy o spacji nierozdzielającej, bo wtedy trzeba sobie z nią poradzić. Zróbmy sobie tutaj NBSP, czyli nasza spacja non-breaking space, czyli spacja nierozdzielająca. I teraz w jaki sposób sobie sprawdzić, czy tutaj w tych komórkach gdzieś taka spacja się kryje. Zacznijmy najpierw od funkcji znak. Jest taka funkcja, w której możecie wpisywać sobie w ten sposób. Czyli pisząc coś takiego, używając numeru 160, ja wprowadzam właśnie spację nierozdzielającą. Oczywiście jej tutaj nie widać, no bo spacja jest niewidoczna. Ale to jest nasz punkt startu. Teraz na tym, co zrobiliśmy, zróbmy sobie funkcję znajdź Czego będziemy szukać? Będziemy szukać właśnie znaku 160, czyli szukamy tej spacji nierozdzielającej, tak? Średnik. Gdzie chcesz jej szukać? No, chciałbym jej szukać tu, w tym obrobionym już przez nas tekście, tak? I zamykamy nawias. Enter. Mamy błąd, ale przeciągnijmy sobie to do końca. Ha! Coś się wydarzyło. Zobaczcie. Tam, gdzie on znajdzie znak 160, on nam dokładnie powie, na którym znaku z kolei znalazł spację nierozdzielającą. Czyli idąc od lewej, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, za n-ką znalazł nam spację. Tu nam znalazł, tu i tu. Czyli można powiedzieć, że to są wszystko pozycje oryginalne, które zawierały spację nierozdzielające. I zobaczcie, tu nam się wydaje, że jest jedna zwykła spacja, tak? Tu też. Pozbyliśmy się tej z przodu, została nam ta w środku, ale ona nadal jest nierozdzielająca. Tam, gdzie mamy błąd, oznacza, że znaku 160, czyli tej spacji nierozdzielającej, nie znalazł. Zróbmy sobie troszeczkę to jeszcze ładniej, czyli jest taka funkcja czy liczba. Czyli na tym wszystkim, co zrobiliśmy, jeszcze robię dodatkowo funkcję czy liczba, żeby wynik mojej funkcji wyglądał troszeczkę bardziej czytelnie. O! I teraz mamy idealnie powiedziane. Czy wynikiem tej funkcji znajdź znak 160 w komórce C2, czy tam w każdej kolejnej jest liczba i tam, gdzie ten znak znalazł i zwrócił nam pozycję, na którym znaku znalazł tą spację nierozdzielającą, to wiadomo, że wtedy tam, gdzie znajdzie, będzie to liczba. I zamieniłem sobie te błędy i te cyferki na słowo. Funkcja czy liczba zwraca albo prawdę, albo fałsz. Więc jeżeli znajdzie liczbę, wynikiem dokładnie tego tutaj w środku będzie liczba, to wstawi nam prawda. W każdym innym przypadku, czyli jeżeli liczby nam nie znajdzie, wstawi nam fałsz. Czyli nadal Excel daje mi do zrozumienia, że tam, gdzie masz prawdę, to się skup, bo tam masz właśnie spację nierozdzielającą.
Można to sobie zrobić jeszcze ładniej i wtedy już będziemy mieli idealnie powiedziane dokładnie, gdzie mamy się skupić. Czyli na tym wszystkim mogę zrobić sobie jeszcze funkcję jeżeli. I teraz tak, co jest naszym testem logicznym? To wszystko. Jeżeli ten test logiczny będzie prawdą, a widzimy, kiedy jest prawdą, to po średniku co ma być wartością, jeśli jest prawda, czyli co ma być tutaj napisane w tych komórkach. A napisz mi znalazłem NBSP, tak? Czyli znalazłem spację nierozdzielającą. W przeciwnym przypadku, czyli kiedy nie znalazł, napisz mi na przykład OK i Enter. No i teraz już będzie to wyglądać całkiem fajnie. Proszę. I dokładnie te pozycje, gdzie mamy ten komentarz, czyli to są te nasze trzy przypadki. Tutaj musimy coś z tym zrobić. Teraz co możemy zrobić, żeby się tego pozbyć? Możemy zrobić ponownie usuwanie spacji. Z tym, że będzie to troszeczkę bardziej zawiłe, gdyż usuń zbędne spacje, to co zastosowaliśmy tutaj, jak już wiemy, sobie nie radzi z non-breaking spaces, czyli musimy to zrobić troszeczkę bardziej cwanie. Zaczniemy od tej samej funkcji. Będziemy starać się usunąć zbędne spacje, czyli nasze zbędne odstępy. Ale musimy mu troszeczkę tutaj pomóc Excelowi i powiedzieć, co ma dokładnie zrobić. My byśmy chcieli, aby on zamienił nam spacje te nierozdzielające na normalne spacje, tradycyjne. Czyli będziemy podstawiać, jest funkcja podstaw, jak widzicie, ona zamienia istniejący tekst w ciągu nowym tekstem. Co będziemy zamieniać i gdzie, tak? No my byśmy chcieli w tym dokładnie, w tej komórce C2, bo tutaj jest nasz cały czas tekst, który obrabiamy. I co byśmy chcieli zamienić? Zobaczcie, po wstawieniu średnika on się pyta, jaki jest twój stary tekst? No naszym starym tekstem, czyli trzeba to rozumieć w ten sposób, stary tekst to jest to, co chcemy zamienić, ta wartość. Czyli dla nas wartością do zamienienia będzie znak 160, gdyż to jest nasza spacja nierozdzielająca, tak? Średnik i on się teraz pyta, a co ma być nowym tekstem, czyli na co chcesz zamienić ten znak 160, jeżeli ja go tu znajdę? No chciałbym go zamienić na normalną spację, czyli jeżeli wstawię cudzysłów, zrobię zwykłą spację klawiszem space, I zamknę cudzysłów. W ten sposób daję do zrozumienia, że ma wstawić normalną spację. I Enter. Zobaczcie, co się wydarzyło. Wszystko mamy ładnie zlicowane, elegancko, czyli można sobie już podejrzewać, że praca się fajnie wykonała. Ale żeby sprawdzić to w jakiś lepszy sposób, możemy użyć tej samej funkcji co poprzednio, czyli sprawdzić, czy znajdzie nam znak 160 w tej opcji tutaj, w tej kolumnie. Ja skopiuję sobie stąd dokładnie funkcję, bo ona działa dobrze. Wkleję sobie ją tutaj. F2, podgląd. Prawie jest idealne, tylko w złej kolumnie nam szuka, bo ma nam szukać dokładnie tutaj, nie? Czyli przesuwam sobie, o, tu. Czyli szukaj mi znaku 160 w kolumnie F po kolei. Sprawdź, czy jest to liczba. Jeżeli będzie to liczba i jeżeli znajdziesz znak 160, to napisz mi znalazłem non-breaking space. W przeciwnym razie napisz mi OK. Jeżeli tutaj dobrze wykonaliśmy podstawienie zwykłą spacją tej non-breaking space, to nie powinniśmy już w tym momencie mieć tych komentarzy znalazłem NBSP. I mamy sukces w tym momencie. Czyli tutaj możemy sobie wrzucić, że to jest sprawdzenie NBSP, tak jakby po raz drugi. Czyli w tym momencie tutaj mieliśmy problemy i jak widać, one zostały wyeliminowane. Te spacje, które były non-breaking space w tych trzech pozycjach, obecnie są zamienione normalnymi spacjami i mamy wszędzie okejki, czyli w tym momencie w tych wartościach nie mamy już żadnej nierozdzielającej spacji. Sprawdźmy sobie jeszcze długość, tak dla pewności. Czy ta długość jest 12? No jest. Jakie można jeszcze zrobić lepsze sprawdzenie? Porównać naszą wartość do wzorca. I to już będzie naprawdę potwierdzenie tego, że jest idealnie. Równa się, co porównujemy? Porównujemy oczywiście nasz obrobiony tekst i kolejny raz równa się, do czego porównujemy? Do naszego wzorca. Tutaj wzorzec musimy wstawić nasze dolary, czyli zablokować komórkę, żeby przy przesuwaniu w dół czasami Nie odwoływało się do poniższych wierszy, tylko zostało nam w kolumnie M i w komórce M1. To już znacie zapewne.
Zostaw proszę łapkę w górę, jeśli uważasz, że przekazana wiedza była przydatna. Dodatkowo, jeśli to nie problem, proszę o subskrypcję. Jest ona dobrym motywatorem do dalszego rozwoju kanału.
Enter. No i mamy wszędzie prawdę. Co to oznacza? Że każda z tych na niebiesko zaznaczonych wartości jest identyczna naszemu wzorcowi, czyli jest identyczna, wygląda tak samo jak nasz wzorzec. I jeżeli tutaj mamy nasze dobre wartości, to dokładnie to jest dla nas prawidłową wartością i takie wartości powinniśmy używać w naszym raporcie. Wygląda to za wiele i wiem, że tych operacji jest dużo. Dlatego zacząłem od Excela, żeby pokazać Wam, jak to sobie zrobić w Excelu, no bo tam najczęściej pracujemy. Ale pojawi się także film o wykonaniu tej samej pracy, czyli pozbyciu się tych wszystkich niepotrzebnych spacji z poziomu VBA, z poziomu makra. Czyli zawsze powinniśmy zaczynać od Excela, gdyż należy rozumieć, jak to wykonać w Excelu i jakich funkcji użyć. Excel jest tutaj bardzo pomocny, ale w innym filmie pokażę Wam, że VBA potrafi to zrobić jeszcze fajniej i na pewno szybciej, tak? Więc na dzisiaj Excel i na dzisiaj sposób poradzenia sobie z tymi nieszczęsnymi spacjami z poziomu Excela, a w niedalekiej przyszłości pokażę Wam VBA i napiszemy sobie makro, które zrobi dla nas właśnie taką pracę. Mam nadzieję, że pomogłem, gdyż temat spacji jest bardzo uciążliwy i upierdliwy, że tak powiem, ale jeżeli wiemy, jak sobie z nimi poradzić, no to wtedy już ten problem nam znika. Tyle na dzisiaj, dzięki wielkie, pozdrawiam.